Witam serdecznie. W tym krótkim poradniku podpowiem, jak typować liczby, aby trafić całą dziesiątkę, a tym samym zgarnąć główną wygraną. Powiem też, dlaczego lepiej typować samemu, niż grać na chybił trafił. Zapraszam. Aby wygrać główną wygraną w Multi Multi, należy trafnie wytypować 10 liczb. I mimo tego, iż szanse na wygraną mamy większą niż w lotku, to nadal pozostaje nam kwestia, jak wytypować te 10 liczb. I tu mamy dla Państwa rozwiązanie. Proszę się jednak nie martwić. To nie jest coś w stylu stuprocentowe pewne cud rozwiązanie, nafaszerowane niemiecką technologią oraz pobłogosławione przez wróżkę Jadzie z trzecim poziomem wtajemniczenia. Tak na marginesie. Jeśli ktokolwiek będzie Państwu proponował stuprocentowo pewny sposób na wygranie w lotto i nie będzie miał na imię Jezus, to proponujemy, aby z uśmiechem na twarzy pomachać mu na do widzenia. Coś takiego po prostu nie istnieje. W naszych zestawieniach korzystamy z matematyki, a w szczególności z kombinatoryki oraz rachunku prawdopodobieństwa. Skoro gra, w którą gramy, jest skonstruowana w oparciu o rachunek prawdopodobieństwa, to dlaczego by zatem nie skorzystać z tej samej broni? Przecież kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Więc jak wybrać tych 10, mając 80 liczb do wyboru? Do realizacji naszego celu skorzystamy z takiego zestawienia zwanego piramidką. Oczywiście przed każdym losowaniem musimy mieć jej aktualną wersję, ale o tym powiemy sobie nieco później. W pierwszej kolumnie mamy datę losowań, w kolumnie P zaznaczony poziom piramidy, w trzeciej znajdują się liczby z każdego losowania czekające na ponowne wylosowanie, w kolejnej informację, ile liczb z danego losowania jeszcze pozostało, w następnej ile według statystyki na danym poziomie tych liczb powinno zostać i najważniejsza kolumna, ile liczb zostanie wylosowanych, podpowie nam, ile liczb z danego poziomu według statystyki powinno zostać wylosowanych i pojawić się w nowym losowaniu. Dzięki takiej piramidce nie musimy już wybierać liczb z sufitu, zastanawiać się, czy zakreślić jakąś liczbę z wcześniejszego losowania, bo to tak na marginesie w 99,9% zawsze dobry pomysł, czy grać na chybił trafił. Oczywiście to od Państwa zależy, jaką przyjmą sobie strategię, ale jak łatwo zauważyć, już z pierwszych trzech poziomów możemy wybrać 10 szczęśliwych liczb.
Dlaczego nie typować całej dziesiątki z jednego poziomu? Otóż mało prawdopodobne jest to, aby wszystkie liczby z danego poziomu wypadły naraz w następnym losowaniu. Ale czy to oznacza, że nigdy z tego poziomu nie trafimy dziesiątki? Nie, ale jak wspomniałem, mamy bardzo małe prawdopodobieństwo takiej sytuacji, więc możemy naprawdę dużo stracić na obstawianiu takiego zestawu. Nie mając takiej piramidki, moglibyśmy obstawić na nowe losowanie np. 10 liczb z trzeciego poziomu. To skutkowałoby w większości przypadków trafieniem trójki, a to według totalizatora oznacza brak jakiejkolwiek wygranej. Kupując kupon na chybił trafił natomiast, możemy dostać taką właśnie dziesiątkę, która na starcie ma znikome szanse na wygraną. Dlatego też uważamy, iż lepiej samemu wytypować te 10 liczb, a tym samym zwiększyć swoje szanse nad takim wybranym przez automat zestawem. Ewentualnie możemy dokupić jako drugi taki zestaw na chybił trafił, aby dać się wykazać naszemu szczęściu już w całości. Ale to jest teoria. Jak rzeczywistość rozprawi się z naszym teoretycznym typowaniem? Zweryfikujmy to na kolejnym losowaniu. Do znanej nam tabeli dodaliśmy kolejną kolumnę informującą, ile faktycznie liczb z danego poziomu zostało ponownie wylosowanych, co umożliwi nam porównanie z wartościami teoretycznymi. Dla lepszego zobrazowania wyszczególnimy kolorem każdą liczbę z każdego poziomu, która została ponownie wylosowana. Jak możemy zauważyć, stan faktyczny potwierdza to, co wyznaczyła nam statystyka. Naszym przykładem potwierdziliśmy również, dlaczego nie warto typować wszystkich 10 liczb z jednego poziomu. Jeśli wrócimy do naszego trzeciego poziomu, z którego wybralibyśmy 10 liczb z 12, to przy maksymalnym szczęściu trafilibyśmy 5 liczb, a to daje nam wygraną w wysokości 4 zł. 4 zł to też wygrana, ale do naszych 250 tysięcy sporo jednak brakuje. Jeśli chcieliby się Państwo dowiedzieć więcej, na przykład jak powstaje taka piramidka, skąd wiemy, ile liczb zostanie ponownie wylosowanych i jakie dodatkowe informacje może nam dostarczyć taka piramidka, proszę oglądać nasz poradnik. Rozwiążemy w nim również zagadkę tajemniczej nazwy oraz ujawnimy, jak Kopciuszek wybieraniem maku z popiołu przyczynił się do powstania tej metody.
Mamy dla Państwa miłą informację, ponieważ codziennie przed nowym losowaniem generujemy wszystkie wersje piramidek, a aktualny ich wygląd umieszczamy w filmie na naszym kanale YouTube. Dlaczego wspomniałem o wersjach? Otóż możemy policzyć, ile razy każda liczba została wylosowana w ciągu ostatnich 16 losowań i pogrupować wszystkie liczby po ilości trafień. Taka zmodyfikowana piramidka będzie wyglądała następująco. Dzięki takiej piramidce mamy już dwie pomocne informacje w typowaniu liczb. Pierwsza, ile liczb powinno być wylosowanych z każdego poziomu piramidki oraz druga, ile liczb powinno być wylosowanych dla poszczególnych ilości trafień. Ale to nie koniec możliwości tworzenia wersji piramidek, ponieważ możemy stworzyć piramidki dla czterech najbardziej znanych grup w statystyce multi-multi i typować swoją dziesiątkę tylko z grup parzystych, nieparzystych, grupy liczb małych lub grupy liczb dużych. Ponadto w każdym filmie przeprowadzamy dokładną analizę wszystkich liczb, aby typowanie z danego poziomu było jeszcze łatwiejsze. Co dostarcza nam taka analiza? Otóż zebraliśmy kilka cennych informacji, a mianowicie historię wylosowań, dzięki której wiemy, ile liczb zostało wylosowanych najwięcej, jeśli dany poziom miał tyle samo liczb, co ten właśnie analizowany, ilość trafień, czyli ile razy na 16, 40 lub 160 losowań dana liczba została wylosowana. W tym dodatkowo, jeśli liczba należy do grupy tzw. gorących, czyli takich, które najwięcej zostały wylosowane w danym zakresie losowań, to zaznaczamy ją czerwoną czcionką. Jeśli natomiast dana liczba jest najgorętsza, czyli była najwięcej wylosowana ze wszystkich w danym przedziale losowań, to oznaczyliśmy ją czerwonym tłem. Niebieską czcionką natomiast oznaczyliśmy liczby z grupy zimnych, czyli grupy liczb, które najmniej razy zostały wylosowane w danym przedziale losowań. Ponadto dostarczamy bardzo innowacyjną informację, którą jak do tej pory nigdzie nie znaleźliśmy, a więc możemy czuć się jej wynalazcami, a mianowicie indeks, który podpowie nam, czy ilość trafień w wskazanych przedziałach losowań wzrasta, utrzymuje się na danym poziomie, czy maleje. Ale to nie koniec, ponieważ w każdym odcinku dodatkowo przeprowadzamy weryfikację trafności prognoz statystycznych poprzedniej piramidki oraz przedstawiamy, jakie liczby wypadły z danego poziomu, tak aby każdy mógł obrać swoją strategię typowania na kolejne losowanie.